Yo, siemanko, ja jestem Julix i dzisiaj ze mną jest Gucio Team. I dzisiaj będziemy, to jest druga część z siłowni. I na razie go nie będzie, bo coś go nie słychać. <laughs> Dawaj na solo. O, no! Zostawcie suba. Y nie, nie pokażę. Dobra. Ale to jest dziwne, że w tej grze takie małe sticki, te, te, takie, takie małe mogą zabić. Ja też mogę wszystkich na raz zabić. To jest dziwne. Dzisiaj sobie dobijemy no dużo tego. O. To jest zepsute jakieś. Mój kolega Gucio, to on ma już tysiąc trzysta siedemdziesiąt osiem, to on jest większy ode mnie. Ale widzowie, coś dziwne, bo ja nie mogę się ten... Czekaj. Tak. A tego nie mogę zwiększyć. To jest dziwne. I patrzcie, jak... O, widzicie tam go? O tam. Y, jak chcecie jeszcze takie części, to piszcie w, piszcie w komentarzach. A my pakujemy ciągle. Widzimy się zaraz. Jestem, widzowie. Tylko ciągle mój kolega mnie zabija. Chodźcie sprawdzić taką kryjówkę. Co?
Co jest? Czemu ja nie mogę zabijać? Wiecie skąd? Nie wiem. Ja... Ja idę jeszcze trochę powbijać. Ej, widzowie, tu mój kolega przyszedł. Patrzcie, on jest zbugowany, cheater. Ja też. To jest dziwne. Dziwny jest sam ten Roblox. To ja y, zaraz będę. Widzowie, ja tu ciągle pakuję, ale zapomniałem powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. Ja zachęcam bardzo do tego. Ja też bym zostawił, ale nie mogę. Bo coś, nie wiem. Ale mogę dawać lajki. No to zostawiajcie lajki i subskrypcję. I dzwoneczek. Ja tutaj pakuję z kolegą. No. No i już mam tysiąc pięćset. To zaraz się widzimy. Zostawcie suba i lajka i już nie będę was tak zachęcać. No dobra, zostawcie suba. Serio mówię. No. Jestem, widzowie, już. To by było chyba na tyle. Yy, więc zachęcam do subowania i dać łapkę. No. To ja żegnam. Nara.